Zawodnik z Dolnego Śląska miał ogromne szanse na sukces, ale zarówno w pierwszym, jak i w drugim secie przy wysokim prowadzeniu zabrakło mu kropki nad i. Spotkanie rozpoczęło się po myśli Kubota, który przełamał rywala i objął prowadzenie 4-2. Obaj wygrali swoje podania i Lubinianin stanął przed szansą zwycięstwa w inauguracyjnej partii. Niestety Goffin wtedy zaczął grać doskonały tenis, przełamał Kubota w tiebreaku, także był lepszy, wygrywając 7-4. Drugi set miał podobny przebieg. Kubot wywalczył przewagę breaka na 4-2, a przy 5-3 podawał. Znów jednak Belg grał od tego momentu partii jak w transie, odrobił stratę gema, wygrał swoje podanie i ponownie przełamał Kubota, zwyciężając tym razem 7-5. W partii numer 3 nasz reprezentant nie podjął walki, raz za razem popełniał niewymuszone błędy i poległ z kretesem 1-6. Kubot, jak przed rokiem, pożegnał się z turniejem indywidualnym na trzeciej rundzie. Jeszcze gorzej tenisiście Krzyckiego Klubu Tenisowego poszło w deblu. Kubot i partnerujący mu Benjamin Becker przegrali w drugiej rundzie ze Scottem Lipskim i Rajewem Ramem 6-4, 4-6 i 3-6.